Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Egzotyczny Ogród, Uprawa Roślin Tropikalnych. Dzisiaj alocasia zebrina, jedna z moich roślin, jedna z moich alokazji, z których od dawna nie potrafię się dogadać. Mam takich cztery sztuki i wszystkie cztery rosną co najmniej słabo. Nie wiem, w te zebriny coś mi nie wychodzi. Eee, pewnie dużo już było o tym powiedziane, dużo było o tym napisane, że przede wszystkim ta alokazja lubi dużo ciepła, lubi, lubi dogrzewanie, lubi sporą wilgotność i tak dalej, i tak dalej. Ja powiem Wam szczerze, zapewniam im chyba nawet więcej niż potrzebują, a coś nie wychodzi. Problemu doszukuję się w tym, że chyba roślina mateczna, którą ja kupiłem kiedyś od, od lokalnego, lokalnego amatora uprawy właśnie tej alokazji, nie była chyba do końca, nie wiem jak to powiedzieć, stuprocentowa, stuprocentowa zdrowa i ona teraz, mimo że daje odrosty, to wygląda nieciekawie. Tutaj na przykład macie jedną z tych roślin, to jest stary liść, to jest świeży liść, który ona kręci i mniej więcej będzie to tak wyglądać z doświadczenia, że za chwilę ten liść opadnie, ten się wybije, postoi sobie trochę, wybije następny i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście podłoże tutaj jest kluczowe, mieszana, przepuszcza-, przepuszczalna mieszanka, w moim przypadku to jest perlit, ziemia, torf, taki bigos i nawet kora gdzieś tam jest wymieszana w tym wszystkim, tak więc tu to jej na pewno odpowiada. No natomiast nie wiem, nie jestem w stanie, w stanie tutaj doprowadzić do takiej sytuacji, w której, w której ona by naprawdę fajnie się rozbudowała i tych liści miała dużo więcej niż tylko takie pojedyncze, sterczące kikuty. W sezonie letnim, kiedy ona była na ogrodzie, one były na ogrodzie, to one troszeczkę lepiej wyglądały. Teraz z racji tego, że już nie miałem miejsca w szklarni, to ja po prostu do szklarni ich już nie chowałem, tylko one są zimowane na parapecie u mnie w domu. Z tym, że tak jak powiedziałem już na samym początku, no staram się im możliwie, one są dogrzewane od spodu, bo stoją na matach, tak, są zraszane i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, pewnie nie tylko ja się tutaj z alokazjami, a przede wszystkim z tą zebriną, bo drugi problem mam taki sam z alokazją Sarian. To są dwie alokazje, które, które jakoś słabo mi wychodzą, z którymi słabo mi wychodzi współpraca. No ale mam nadzieję, że jeszcze trochę, trochę tego okresu zimowego zostało, więc uda mi się jeszcze jakoś je tutaj doprowadzić do jakiegoś użytku. A mówię, a, a ten sezon to i tak, i tak już końcówka dla mnie, jeżeli chodzi o alokazję. Ja się przerzucam w całości na, na rośliny takie typowo egzotyczne, ale typowo egzotyczne ogrodowo, to znaczy przede wszystkim będą to bambusy i, i, i cytrusy.
Tak więc gdzieś tam myślę, że z początkiem maja wystawię na bazarze roślin egzotycznych i ciepłolubnych wszystkie swoje alokazje. Trochę tego jest, łącznie tam będzie pewnie z pięćdziesiąt sześćdziesiąt sztuk. Tak więc będę o tym wcześniej informował, jakby ktoś był zainteresowany, to, to z chęcią, z chęcią się podzielę. No teraz oczywiście kwestia netto, które wyrzuciło do, do, do sklepów całą masę różnych alokazji, natomiast no mówię, to, to też jeszcze czas pokaże, co to jest sklepowe alokazje, czy one w ogóle poprzeżywają, tak? No pewnie niektóre tak, a niektóre, niektóre się poddadzą. Tutaj, ma, tutaj ja mówię tylko o roślinach, które są już jakiś czas, o które dbam jakiś czas w domu i na pewno nie są to takie typowe sklepówki, które, które będą mocno kaprysiły. Choć jak widać <laughs> też ta, ta nie jest typową sklepówką, a, a kaprysi jak tylko może. Dobra, trochę sobie ponarzekałem. Jak macie jakieś swoje doświadczenia z tą alokazją, to piszcie w komentarzach. Będę zobowiązany też za subskrypcję kanału. Mówię, może coś, może macie jakieś tipy, rady, które, które pomogą tej alokazji u mnie się jakoś mocniej rozbudować. Dobra, dzięki za uwagę. Pozdrawiam, cześć.